Witam serdecznie na moim kanale, z tej strony mis sto sześćdziesiąt osiem, a przed wami powtórka gracza Dawidoss z pierwszej D P A grającego na czołgu I S sześć. E, ten czołg oczywiście już był u mnie na kanale, doskonale o tym pamiętam. To była powtórka z wersji dziewięć czternaście, ta jest z wersji dziewięć piętnaście, czyli najnowszej obecnie. Jednak tam ten czołg zastąpił czołgi lekkie w swojej bitwie, a ten czołg zrobi to, co czołgi ciężkie robić powinny, czyli przyjmie na siebie falę uderzenia, a następnie wyprowadzi atak. Po prostu będzie tutaj dużo obrażeń, będzie fajna bitewka, dużo doświadczenia, więc uznam, że warto ją pokazać. Uprzedzam, że wcześniej nie oglądałem, także nie wiem do końca, jaki będzie miała przebieg. Powiększam już wam mapkę, żeby było wiadomo, co się dzieje. E, mapka to szturm w trybie obrony, czyli mamy jedną bazę na całą mapę, jest to nasza baza. Przeciwnicy, aby wygrać bitwę, muszą tą bazę zdobyć, ewentualnie muszą zniszczyć wszystkie bazy przeciwnika. Jest też na to mniej czasu, dlatego że tylko dziesięć minut. Poprawię troszeczkę mikrofon, mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. A tutaj kolega, jak widzicie, zjechał do tego kanionu, czy też koryta rzeki, bo tak to wygląda, jakby to było koryto wyschniętej rzeki. Podjazd tutaj pod górkę. Ciekawa decyzja, biorąc pod uwagę, że I S sześć, tak jak zresztą wszystkie I S-y, nie ma depresji działa. No ale jak popatrzycie na niego od boku, no to też trudno się dziwić, dlatego że w tak płaskiej wieży, no działo nie kończy się na samej lufie, tylko wchodzi trochę wewnątrz pojazdu, no więc żeby tutaj opuścić działo, to tam trzeba podnieść. Strzał w opornego Emila, czyli w Sturer Emila oczywiście, na całe szczęście trafiony, bo przy tej odległości można było nie trafić. Zmiana celu, strzał na ślepo Ferdynanda, ciekawe czy to weszło. Jednak jakby nie patrzeć, I S sześć do snajperów nie należy, czyli przy strzałach na większe odległości ma pełne prawo nie trafić. No tutaj na ślepo w Tygrysa, też ciekawe czy weszło. Zobaczymy ewentualnie na podsumowaniu, czy tak się stało. Ferdynandowi brakuje trochę H P ku, więc jeżeli nie oberwał w międzyczasie od niczego innego, no to jest to efekt naszego strzału. I z trzeciej nas tutaj zajeżdża. Całe szczęście, że Dawidoss tutaj się zorientował, że tak też się stało. I już zjeżdża tutaj. Oczywiście I S A trzeciego zostawić sobie na plecach to byłaby bardzo ryzykowna decyzja i mogłaby się zakończyć utratą sporej ilości punktów wytrzymałości. Bulldoga za mało widać, ja bym tutaj też nie ryzykował tego strzału. Można by się pokusić na strzał jakimś celniejszym czołgiem, natomiast na pewno I S em szóstym szkoda pocisku po prostu. Pantera tutaj wykańcza.
Wyjazd na Isa trzeciego, ładne przebicie. On nam tylko zrywa gąsienicę. Pantera ewidentnie od Pantery to się rozochodziła. Zresztą nie bez podstawy ma tutaj wystarczająco dobre działo, aby temu Isowi kuku zrobić. Teraz jazda po lwa. No, myślałem, że przy dobrym losowaniu, chciałem powiedzieć, że przy dobrym losowaniu byłby na strzał, teraz jest na strzał. Nawet bez dobrego losowania. Strzał troszeczkę fartowny w K W osiemdziesiąt pięć, że nie zdążył się tutaj schować przed strzałem kolegi. Ale tak jak zawsze twierdzę, przy dobrych bitwach szczęście jest bardzo potrzebne. Tutaj już w Cromwella trafić się nie udało. Radzieckie działo pokazało, że nie zawsze musi trafiać w cel, czasem też pudłuje. K W osiemdziesiąt pięć tyłem. Na autocelowaniu poszło w gąsienicę. Zerwało za zero, także tutaj trzeba poprawić. No tutaj wiadomo było, że jeżeli nie wejdzie podpalenie, no to w tym momencie nie zabije się tego czołgu na strzał. Cromwell tak chce, nie chce, chce, nie chce, chce. No to dostał. Tygrys P, czyli tygrys, który ma nieco lepszy pancerz niż zwykły tygrys pierwszy, zwłaszcza pancerz przedni. Sturer Emil wcześniej przez nas trafiony uszkodza tutaj działo. Ale nie chowa się, nie wiem czy sądzi, że go nie widać, już chyba się zorientował, że go jednak widać, no i niestety przypłacił życiem. Tutaj kolega od czegoś oberwał, aczkolwiek nie wiem od czego. A, od tego T trzydzieści cztery dwa najprawdopodobniej. Tutaj tygrys przebija, najwyraźniej wie jak to zrobić, wie jak mierzyć tutaj strzał na autocelowaniu, przy krążeniu, więc nietrafiony. Koledze powoli kończą się już zwykłe pociski, pozostały tylko dwa. Tutaj prawie, że ten tygrys się cofnął, także odrobina szczęścia znowu. No i dobicie, wiadomo, tutaj już nie było najmniejszych szans dla tego tygrysa. Skończ... A nie, już kolega nie skończyły się, ale kolega zdecydował się już przełączyć na pociski premium, które są pociskami podkalibrowymi. Na wypadek, gdyby ktoś nie oglądał pierwszego filmiku, to tutaj pokażę parametry. sto siedemdziesiąt pięć przebicia i trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń na pocisku zwykłym oraz dwieście siedemnaście przebicia i trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń na pocisku premium, który jest pociskiem podkalibrowym. T dwadzieścia dziewięć, strzał w dolną płytę, bardzo ładnie przycelowany. Działo również pokazało, że potrafi też celnie strzelać.
No i dobicie. Ładnie boczek pokazał. Aż żal byłoby nie skorzystać. Pozostały dwa pojazdy przeciwnika. Nasza drużyna jest w znacznie lepszej sytuacji w tej chwili. Kolega ma na koncie pięć zniszczonych pojazdów. Może troszkę przyspieszę. Jest widoczny Ferdynand, który wykańcza naszego Isa. Sądząc po tym obrysie, ma chyba działko jeszcze z Pantery z siódmotierowej, tak mi się wydaje, po tym zgrubieniu hamulców lotowym na przodzie lufy, jednak działo to topowe takiego czegoś nie ma. Byłoby to dobre, dlatego że to, to działo charakteryzuje się mniejszą penetracją, w związku z tym stanowiłby dla, tutaj dla kolegi dużo mniejsze zagrożenie, niż gdyby miał to topowe działo. Jednak Ferdynand ma moc i tutaj mógłby koledze zagrozić. Gdyby miał to topowe działo, to kolega jest dla niego w tym momencie na dwa strzały. Nie ma napra- zestawu naprawczego, w związku z tym uszkodzenie magazynu amunicyjnego przy strzale od frontu byłoby dla kolegi bardzo zabójcze. Bardzo, bardzo groźne. Su sto pięćdziesiąt dwa. Dopiero teraz się zorientował, że ktoś jest za jego plecami. Kolega kończy przeładowanie i udaje się prawdopodobnie w ostatniej sekundzie jeszcze przed strzałem tego Su. Tak, nawet nie wiem, czy to nie jest jeszcze wcześniejsze działo, w każdym razie jest to na pewno działo jakieś tam stokowe, nie jest to działo topowe. Ferdynand bokiem, nie wiem, czy nie zdaje sobie sprawy, czy też uwziął się na tego Super Pershinga i bardzo chce go uszkodzić. Bo powinien się zorientować, że strzały lecą od niego od boku, ale nieważne. Dzięki temu kolega może sobie spokojnie stać tutaj i obijać oraz dobić ostatniego przeciwnika. I w tym momencie bitewka się kończy, a my przechodzimy do podsumowania. Za bitwę wpadła klasa mistrzowska, cztery pomniejsze odznaczenia, duży kaliber, czołgista, snajper oraz specjalista. sześć tysięcy siedemset trzydzieści osiem obrażeń kolega zadał, zniszczył siedem pojazdów przeciwnika, zdobył tysiąc siedemset trzydzieści siedem punktów podstawowego doświadczenia. Absolutnie astronomiczny wynik. Eee, czołgista, snajper wpadł, ponieważ kolega zadał dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dwa punkty obrażeń z odległości powyżej trzystu metrów. Naprawdę fajnie, dlatego że I S sześć zwykle nie jest aż tak celny na takie odległości. Jako że kolega gra bez konta premium, to zarobił na czysto czterdzieści trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt siedem kredytów.
I to jest to, o czym wspominałem też w poprzednim filmiku. Pociski do I S A są drogie w momencie, w którym e, nawet kręcimy tak astronomiczny wynik, jak właśnie taka suma, no to niestety ten zarobek jest jednak dość marny. Nawet z kontem premium to byłoby dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy kredytów. No i ze wszystkimi bonusami zdobyłby tysiąc, zdobył kolega tysiąc dziewięćset jedenaście punktów doświadczenia. Bitewki naprawdę serdecznie gratuluję, dlatego że wynik niesamowity, a wy trzymajcie się ciepło. Cześć!